Zauważyliście, że załoga Esmeraldy to jeden wielki skam? Smoki mówią nam, byśmy na dwór Irdorath zabrali godnych towarzyszy, którzy bez wahania pójdą z nami na pewną śmierć. Tymczasem nasi godni towarzysze. Torlof, gość, który kiedy ostatnio pracował na statku, wzniecił na nim bunt. Świetny wybór. Ciak, mimo że wokół ma mnóstwo wyszkolonych wojowników, trzęsie portkami przed paroma orkami i grozi nam, że odpłynie bez nas. Jorgen wyżarł magom ognia pół spiżarni, czy aby na pewno to dobry kandydat na wyprawę z ograniczoną ilością zapasów? Lares.
Chlip, chlip. Boję się tego miejsca.
Wilk wyrzuca Benneta za burtę, bo tak. Watras.
Ty zbrodniarzu, zamordowałeś Pedra. Chcesz lekarstwa na opętanie? A wypchaj się.
Angar, no ten to przynajmniej idzie z nami, ale trzeba się mocno natrudzić, żeby go przyprowadzić do smoka. Bennet.
Na Khorinis chciałem smoczych jaj, tutaj już nie chcę. Czego ty nie rozumiesz?
Mario, tego typa to nawet nie skomentuję. Girion.
Dej mi statek albo doniosę Hagenowi, że kradniesz.
Biff, gdyby orkowie obiecali mu złoto za wystawienie mnie, burego zenka, to by się nawet nie zastanawiał. Reszta załogi może nie odwala tak mocno, ale i tak nikt nie raczy nam pomóc, tylko wszyscy siedzą na dupach i się obijają, już pomijam to, że większość z nich to byli przestępcy. To cud, że po wszystkim miałem do czego wracać, że załoga nie buchnęła statku. Pewnie Gorn chwycił ster i siłował się z pozostałymi niczym fanatyk rybołówstwa, by nie mogli kierować okrętem. Myślicie, że żartuję? A przecież cała ta sytuacja aż się prosiła o taki przebieg wypadków. Popatrzcie. Pierwsze primo. Jesteście w większości przestępcami i wyrzutkami po drugie. Jakiś typek zabiera was na statku z dala od organów ścigania. Po trzecie. Potem idzie sam w głąb wyspy, do której przybiliście. Po czwarte. Wystarczy upewnić się, że poszedł sobie wystarczająco daleko i odpłynąć statkiem ku jakiemuś miejscu, gdzie straż miejska jeszcze was nie notowała. I na koniec ewentualnie można poczekać, aż ten typek wróci ze smoczymi skarbami, które części z was obiecał i dopiero objuczeni złotem możecie wywalić go za burtę. No ale w sumie pokonał smoki, to można się trochę cykać. Co więc zrobić? Wysłać ścierwojada pocztowego do pobliskich piratów i dać im cynk o wielkim łupie. Następnie, kiedy gość z kitką znów opuści pokład, tym razem ze swoimi przydupasami, kopnąć w dupę Pedra, sprzedać Watrasa asasynom i uciec razem z piratami. Mówię wam, tak było, bo załoga Esmeraldy to jeden wielki skam. Postscriptum. Zostawienie Biffa na Irdorath to kanon, nawet nie mówcie, że nie.
Subskrybując kanał, oceniając i komentując ten film, doceniasz moją pracę i wspierasz rozwój mojego kanału.